To jest Radka sum. Radek zadowolony?
Tak.
Na dziewięćdziesiąt pękło?
Nagrywać, nagrywać to?
Co? Ale gryzie skubany.
Dobra, to teraz Radek, jak nazwiemy ten film? Sum. Sum. Ach. Sum wędzony, nie, jaki to będzie sum?
Za, du za dużo ich zapałeś i brakuje ci pomysłu.
Brakuje mi przepisów na suma. Jaki?
Sum chili.
Sum w sosie chili. O dobra, ten robimy, ten był pikantny, był ostry, więc sum w sosie chili. Co Radek mu mówimy?
Do widzenia.
Do widzenia. Puszczaj go. Puszczaj go. Ach, teraz drugiego.